Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj w biegu złapałem jednego z moich, mam nadzieję, przyszłych gości tego właśnie podcastu. Jest nim Adrian Pakuła, którego, jak pewnie los sprawił, nie przez przypadek spotkałem na swojej drodze życia. Spotkałem go przez pryzmat oddania 33, które już 2 lata temu mam tutaj z dumą okazję nosić na swojej ręce. Wtedy oglądałem go w telewizji. Dzisiaj myślę, że nawet mogę powiedzieć, że współpracujemy i pewne większe rzeczy, mam nadzieję, jeszcze dopiero przed nami. Natomiast to, o co chciałbym go dzisiaj zapytać i łapiąc go tak naprawdę w jego codzienności, bo jeździ i ewangelizuje po parafiach, dając swoje świadectwo i namawiając wszystkich do rekolekcji Oddanie 33, to powiedz mi, jak to się stało, że doszło do rekolekcji Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem, bo niewątpliwie to on jest tutaj orędownikiem takim chyba największym tego kanału, bo dzięki współpracy z nim ten kanał powstał. Więc powiedz mi twoimi słowami, jak to się stało, bo moimi ja powiem tylko tyle, że 2 lata cię już tam wpychałem i się w końcu udało ciebie wepchać, więc jak to wygląda z twojej strony i to też niech będzie zaproszenie na rekolekcje, które się zaczynają już kiedy?
Te, które ruszają z ojcem Wenantym, to 13 czerwca. Tak, 13 ruszamy. Jak to się wydarzyło? No, mnie to osobiście nie dziwi w tym sensie, że jak się pozna historię ojca Wenantego, to jakby się to od razu rozumie. On był prawą ręką ojca Maksymiliana. Święty Maksymilian bardzo mu ufał. Święty Maksymilian pytał go o rozeznanie w ważnych dla siebie sprawach. Pierwszą taką książką, którą przeczytał jako zakonnik, był traktat świętego Ludwika de Montfort. Żył zawierzeniem Matce Bożej. Można powiedzieć, że w wielu aspektach swojego życia był takim odbiciem Matki Bożej, jej cichości, jej skromności, jej posłuszeństwa. A obecnie jako czcigodny sługa Boży już jest potężnym orędownikiem, aż nie mogę się doczekać, co będzie, jak zostanie błogosławionym świętym, to po prostu tutaj będą chyba z Libanu osoby przyjeżdżać do polskiego Szarbela, do Kalwarii Pacławskiej. Tak się wydarzyło w tym roku, że Franciszkanie, myślę, tak też mówi ojciec Edward, że to jest wszystko inicjatywa ojca Wenantego. Także tutaj nic jakby sobie nie przypisujemy. Myślę, że to było tak, że ojciec Wenanty dogadał się z ojcem Maksymilianem, że chciałby też uczestniczyć w dziele zdobywania dusz dla Matki Bożej. Ojciec Maksymilian zapewne z radością się na to zgodził i cząsteczkę swojej misji dał ojcu Wenantemu. I potem ojciec Wenanty przez ojców Franciszkanów ze mną się skontaktował. Opracowaliśmy właśnie taką najnowszą wersję rekolekcji Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. 13 czerwca faktycznie już te rekolekcje ruszają na kanale YouTube, na kanale Facebook Kalwarii Pacławskiej, na stronie wenanty.pl.
Ale również będą takie skrócone odcinki emitowane w Radiu Niepokalanów oraz w Radiu Warszawa. Więc ojciec Wenanty dosyć szeroko idzie, jak to zapewne jak to ma w zwyczaju, od kiedy jest tym właśnie niebieskim orędownikiem. Więc tak to jest z tymi rekolekcjami. Ruszamy 13 czerwca i myślę, że ojciec Wenanty tutaj mocnymi zgłoskami się zapisze w tym dziele Oddanie 33.
Myślę, że dla widzów tegoż odcinka będzie, uwaga, nie jedna książka do otrzymania właśnie rekolekcji, bo ja tutaj już po cichu z Adrianem załatwię, żeby mógł kilka tych książek wam rozdać, ale o tym, że tak powiem, będzie niebawem. Natomiast was wszystkich z całego serca zachęcam do tego, żebyście przez ręce właśnie ojca Wenantego rozgrzali swe serce, oddali je Matce Bożej, która sama zaniesie je do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Myślę, że nie ma lepszej drogi, bo sam Jezus Chrystus powiedział, że właśnie to jest jedyna droga przez Niepokalaną. I tutaj jakby chylę czoła twojemu działaniu, Adrianie, że udało nam się nie tylko tutaj jakby rozpocząć takie dzieło, ale również i u nas, u mnie w parafii. Wreszcie kliknęło, tak to powiem, i to wreszcie chyba był ten czas, gdzie możemy sobie powiedzieć, że już 17 z kolei w naszej parafii, tutaj 17 września, tak, w parafii w Michałowicach również będą rekolekcje Oddanie 33, za co z całego serca Ci dziękuję, a tym samym i jakby mojemu proboszczowi, że wyraził zgodę na takie wydarzenie w naszej parafii.
Września.
Nie mam najmniejszych wątpliwości, że to wielkie dzieło przyczyni się do jeszcze większych łask dla uczestników tego oddania, aby po prostu pod opieką Matki Bożej, pod jej płaszczem mogli iść tą czasami wąską drogą, ale do nieba, ale do nieba.
Tak.
Czego
No ja zapraszam serdecznie i wszystkie osoby z parafii właśnie Michałowice, z parafii archidiecezji krakowskiej, ale też wszystkie osoby z okolic do tego, żeby 17 września przyjechać do Michałowic, żeby na jednej z mszy świętych właśnie uczestniczyć w Eucharystii, na której będę miał okazję opowiedzieć swoje świadectwo. Faktycznie wiele osób pisało, że te 33 dni to były 33 najlepsze dni w życiu. Chcemy do tego zaprosić kolejne osoby. Można to oddanie odnowić, bo przecież ktoś może być już oddany Matce Bożej. Święty Ludwik pisze, żeby co najmniej raz w roku takie 33-dniowe rekolekcje przeżywać, więc jak ktoś się oddał Matce Bożej, to niech nie myśli, a to nie dla mnie, to jest jak najbardziej dla ciebie. Natomiast oczywiście największą dla mnie radością jest zawsze to, jak się uda nowe osoby zachęcić, jak widzę i słyszę, jak ktoś pierwszy raz uczestniczy, jak jest zachwycony też, jak doświadcza owoców, jak pierwszy raz się otwiera gdzieś tak głęboko na miłość Matki Bożej, no to jest oczywiście jakaś taka szczególna radość, to tak Więc też te osoby oczywiście będziemy próbowali do tego zachęcić, żeby właśnie po 17 <clears throat> września rozpocząć ten okres 33-dniowych rekolekcji i żeby później wspólnie też się Matce Bożej zawierzyć. Także bardzo gorąco zapraszam 17 września do parafii Michałowice i mam nadzieję, że tam będziemy mieli okazję się widzieć. A do tego czasu módlmy się za to, żeby nasze serca były otwarte, żeby Duch Święty miał do nich dostęp i żeby jak najwięcej pięknych owoców dla parafii, dla osób, dla rodzin, dla małżeństw, dla kapłanów też właśnie z tego oddania 33 mogło wyniknąć.
Adrianie, ja wiem, że masz bardzo napięty grafik, więc nie będę ciebie tutaj już dalej, że tak powiem, utrudniał ci skradzionego czasu, więc życzę ci z całego serca wielu łask do tego, abyś jeszcze miał siłę do tego powołania, jakim widzę jest to właśnie oddanie. Z całego serca ci dziękuję za to, co się stało, za to, co się przed nami jeszcze stanie i do zobaczenia niebawem. Tym razem już będziesz musiał do mnie na kawę wpaść.
Dobra, do zobaczenia. Wielkie dzięki. Szczęść Wam Boże.